Kto szybciej zrobi taki domek, ten wygrywa. Ja kontra moja siostra. Wyjdę. Zaczyna Madzia.
Okej, czyli brałam chyba odpowiednią ilość. I jeszcze raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziewięć kulek.
Trzy, dwa, jeden, start. Madzia nigdy tego nie układała, więc nie wie sekretu. Dlatego ja druga układam. Minuta za tobą.
Czemu się tak nie da, no?
Dwie i pół minuty. Ponad pięć minut, a Madzia wciąż się nie poddaje. No, super.
Skończyłam.
Okej. Siedem i pół minuty zaliczone.
Dobra, teraz ty, Małgosia. Start.
Tak. Co trudne dla mnie, Madzia, wygrałaś.
Małgosia się poddała po czterech minutach.
Super, nie da się tego ułożyć.